W dwudziestym pierwszym wieku samodzielne leczenie chirurgiczne jest już leczeniem niewystarczającym wobec niedrobnokomórkowego raka płuca, bowiem chorzy nawet w niskich stopniach zaawansowania mają określone ryzyko nawrotu choroby. Pierwszy stopień prawie dwadzieścia procent, drugi stopień prawie pięćdziesiąt procent, trzeci stopień prawie siedemdziesiąt procent. Dlatego staramy się implementować metody leczenia systemowego, żeby zminimalizować to ryzyko i zwiększyć populację chorych wyleczonych trwale. I takimi metodami leczenia jest zastosowanie leczenia okołooperacyjnego. Przełomem było wprowadzenie immunochemioterapii poprzedzającej radykalny zabieg operacyjny. To znamiennie poprawiło nasze wyniki, głównie poprzez to, że zastosowanie immunochemioterapii podbija prawie że dziesięciokrotnie odsetek chorych z tak zwaną całkowitą odpowiedzią patomorfologiczną, a to jest niezależny czynnik rokowniczy. Tacy chorzy mają prawie stuprocentowe szanse wyleczenia. Czego oczekujemy? Oczekujemy tak zwanego leczenia kanapkowego, czyli immunochemioterapii poprzedzającej radykalny zabieg operacyjny, chirurgia, a następnie możliwości leczenia uzupełniającego również z udziałem immunoterapii. Tego typu leczenie dla wybranych populacji również znamiennie może poprawić wyniki.